Pałac Prezydencki. Podświetlona fasada, pomnik Poniatowskiego, szlaban, grupka krzyczących wariatów, ciemne limuzyny. To z przodu. A co z tyłu?
O! Andrzej!
O, tata, cześć!
Cześć, synku.
Cześć.
Nie przeszkadzam? Yy, podpisujesz coś?
Nie, rano, rano coś podpisałem, teraz fajrant.
Dobrze. Dobrze.
O, co?
A, niespodzianka.
A.
Narty pucujesz.
Tak, tak, no nie chcę, żeby mnie zima zaskoczyła jak drogowców. <laughs>
Jakie teraz narty ładne robią.
No, piękne.
Za moich czasów to człowiek chciał pojeździć na nartach, to wyrywał dwie sztachety z płotu.
E?
Stare buty się przybijało gwoździami, się jeździło od rana do wieczora.
No, kiedyś to była bieda.
Tak, ale przynajmniej nie było gejów na ulicach, nie całowali się po ulicach geje.
A wiesz co, ale ja ci powiem tak szczerze, że jak żyję pięćdziesiąt lat, to ja nigdy nie widziałem, żeby się na ulicy geje całowali.
Mhm.
Ja nie wiem, może przestają, jak wiedzą, że ja idę.
Może, może.
Ale to by tylko znaczyło, że zostało im trochę wstydu, no.
Tak. No i ja właśnie w tej sprawie.
Ale o co ci chodzi, tato?
Chodzi o Kingę, o moją wnuczkę, twoją córkę, o Kingę.
Ale, ale że co?
Obserwujesz to dziecko?
Tak.
Czy tam jej się w głowie nie miesza, trzyma się swojej płci, czy ją tam nosi po innych?
Ale nie rozumiem, że co?
Aj, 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 aj. E, ogląda Netflixa?
Pewnie ogląda, co?
Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Zerknij na to czasem, synku, to tam jest jak nie gej, to lesbijka, jak nie lesbijka, to jakaś, jakiś trans, jakiś nie trans, ja nie wiem, jak to się wszystko nazywa. Robią na to modę, a potem dzieciaki to małe zasysają.
Zasysają.
Tak? Tak.
To, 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 ale to co ona ma oglądać?
Niech ogląda polskie seriale, stare polskie seriale. Nie wiem, chłop, chłopi, chłopów niech, niech, niech obejrzy, tam nie ma gejów.
No tak, ale tam ta Jagna się puszcza na prawo, na lewo.
To już wolę to. To już wolę to, ci powiem.
Ale chłopi chleją wódę.
No od tego są chłopi, żeby chlali wódę. Od tego jest woda, żeby ją chlali chłopi.
A biją swoje żony.
Ach, tego nie pochwalam. No ale to jest nasz krąg kulturowy jednak. Prawda? To są nasze tradycyjne wartości. Nie najlepsze, ale tradycyjne nasze.
No dobrze, no ja pogadam z Agatą.
No właśnie, a jeszcze ta Agata to też.
Co?
Powiem ci, ona kiedyś miała taką ładną fryzurę. Tak się czesała ładnie, miała takie, taką grzywkę dziewczęcą. Teraz coś się stało. Takie ma włosy do tyłu, jakby szczur z wody wyszedł.
No ja wiem, no. Ja wiem, ja... A, myślisz, że nie wiem.
Pogadaj.
Ja, ja, ja też jej o tym mówiłem, no.
No i co ona na to?
Powiedziała, że, żebym się nie wtrącał.
Tak powiedziała?
Powiedziała, żebym się nie, nie wtrącał, ale ja powiedziałem, będę mówił wtrącał.
Tak jest, synu. Miej swoje zdanie. O! No!
Dobry, dziadku.
Cześć, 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 Kinia. Cześć, Kinia. O!
A co tutaj robisz w ogóle?
A, mam dla ciebie prezent. Zobacz, zobacz, zobacz.
Prezent dla mnie? Ojejku, mogę? <laughs>
Co to, co to?
Ale...
A, ha, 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 ha.
Ale... Dziwny ten prezent.
Jak dziwny lalka, przecież dziewczynki się bawią lalkami, nie pobawisz się?
No nie za bardzo.
Widziałeś, widziałeś, co się dzieje? Pewnie się samochodzikami chce bawić albo czymś takim.
Nie, nie samochodzikami, mam po prostu dwadzieścia pięć lat. No wyrosłam z zabawek.
A te erotyczne?
Tato!
Andrzej! No ale masz chłopaka, Kinga? Masz chłopaka?
Nie, aktualnie nie.
No to jak? Ostatnio był ten Maurycy, co, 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 co to mówił wziąć?
A nie, to Maurycy okazał się biseksem.
Jezus, ja mu rękę podawałem.
Spryskaj tym, tym płynem. No ale to, to weź tę lalkę chociaż y, dla swojej córki.
Nie, nie, dziadku. Jakiej mojej córki?
Zaraz, zaraz, my z matką oczywiście nie wiemy?
No,
Ale myślisz, myślisz o, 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 o dzieckach, o dzieciach, co myślisz?
myślę, myślę.
Dobrze, to dobrze, to dobrze.
Ale żeby ich nie mieć.
To źle, to źle, to źle! No.
Ale nie, to dziadku, po prostu jestem za młoda.
Masz chłopaka?
No nie, no mówiłam ci, że aktualnie nie.
Boże, kochany, no ale... Posłuchaj, Kinga, a, a, a jak jesteś... Jak jesteś sama w mieszkaniu, tak to w, w którym miejscu najlepiej ci się podoba?
No.
W kuchni, prawda? Przyznaj się, w kuchni najlepiej.
Nie.
Jak jesteś otoczona, otoczona te gary naokoło, tak to wszystko paruje, gotuje się wszystko, kipią te gary, podskakują te wszystkie, te wszystkie pokrywki.
Jezu.
To jesteś w swoim świecie, to, to jest twój raj, prawda? A ty jesteś umordowana, spocona w, w szóstej ciąży.
Nie, dziadku.
Tam się czujesz najlepiej, prawda? Prawda?
Nie, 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 dziadku, to jest mój najgorszy koszmar.
Nie, tak, to jest szczęśliwe życie, tak, tak chcesz żyć.
Nie, nie, dziadku, nie, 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 tato, no zrób...
To jest, to jest twoje przeznaczenie! To jest twoje przeznaczenie!
Jezu, nie, tato, dziadku.
Nie przestraszyłeś dzieciaka.
Chciałem dobrze, chciałem dobrze. Boże, kochany, z tymi dziećmi. Ładna lalka, nie?
Piękna, tak pachnie nowością, <laughs> aż kręci w nosie.
No.
To chińska pewnie.
A nie wiem, kupiłem ją w Sukiennicach. Gdzieś powinna być metka. Zobacz, zobacz, czy gdzieś nie ma metki.
Zazwyczaj między nogami jest.
Podobno mamy gości. Andrzej? Tata?
Agata?
A ty!